Siemaneczko, z tej strony Cypher. Ze mną <laughs> jest XGTALS i Lukas.
Siemanko.
Dobry dzień. Tam noc.
Postanowiliśmy zasiać kiszonkę. Dlatego wzięliśmy kredyt, mamy 200 tysięcy na minusie, plus dostaliśmy jeszcze dotację z Unii troszeczkę. Postanowiliśmy, że tak będzie najlepiej, żeby was nie zanudzać, bo przez kilka odcinków byłoby tak, żebyśmy siali, kosili, siali, kosili. Dlatego wzięliśmy to, dostaliśmy dotację i mam nadzieję, że na kiszonce troszeczkę się odbudujemy. Tutaj widzicie nowy sprzęt, jeszcze Tomek jedzie. Tamte ciągniki posprzedawaliśmy. Mam nadzieję, że się uda.
Sorry, kupił używanego, dlatego taki ujebany, nie?
<laughs>
<laughs> Nie.
Dobra, 3.
O.
Patrz, jak te rury się ustawiają.
O kurwa.
Kurwa.
<laughs> Jeput, jedymy.
Ile ustawisz na tym? Jeden.
7, 8.
Ciśnie wam.
Tomek, staraj się jechać równo ze mną. A ty, Łukasz, tak jak jedziesz teraz.
Ile Cypher jedziesz?
9.
Kurwa.
9-10 tak.
Weź ustaw na 8. Ja z tymi przyczepami to mocy nie ma.
Co, dookoła?
Jak chcecie.
<laughs>
No to jak w końcu, kurwa?
<laughs> Nie wiem. Dobra, jeszcze Cypher pierwszy.
O, aleś ty ten uprzejmy.
Ej, kurwa, ej. A teraz górki to...
Kurwa, to ten... Czekaj, kurwa, bo nie włączyłem.
Cypher, łom, łom.
<laughs> No wom, wom. No miałeś jechać równo ze mną, kurwa.
Won, dawa, to wypierdalam, nie?
<laughs> Wom, nie won. Miałeś ze mną równo. Co ty robisz? Do tyłu, kurwa, nazad.
<laughs> Na zot.
No Tomek, kurwa, bo nie leci.
No i co?
Miałeś równo ze mną, o.
No, no, no.
Mhm.
No i co? No i co?
Kurwa, no mnie mocno leci.
I coś się spierdoliło. No co jest, kurwa?
No bo nie trzeba równo z tobą jechać, kurwa.
Mhm.
No i co? No i co?
No właśnie <laughs> widzę,
Coś te maszyny zabugnięte chyba.
Co tu się stanęło?
Bo za blisko jadę, ty.
Łukasz! Stój, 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 Tomek, stój!
Czego?
Bo zostało...
84%, syp, syp, kurwa. Tu jeszcze tak dajcie i... No i co za
<laughs>
Daj, od tylca cię tam zajadę.
No jedź, Łukasz, trochę.
No, to ja pierwszy.
No tak, no.
Się dalej będę jechał, bo jak za... O, widzisz? Dalej to sypie, kurwa. Bo znowu Cypher nie łapie.
Jak nie?
Łapie, łapie. Kurwa.
A tura kupiłeś już, czy nie?
Tak.
No, kupię, kupię.
Jakiego?
Do czterech tego.
Kurwa.
Aj, kur... Aż je butnęli, kurwa. <laughs> Czekaj, Tomek, może ja pojadę, co? Pokazać, co tam się dzieje.
Ej, kurwa, ty mnie wykończysz.
<laughs> Jeb.
Bum.
<laughs> Z butami zajebał. Oj, Tomasz, Tomasz.
To kurwa, leci jakieś pogrzebowe.
Widziałeś te? Na tych przyczepach z przodu takie dziury są.
Hej, Cypher, bota dodać?
<laughs>
Ty jesteś róż.
<laughs>
<laughs>
Po robocie. Po robocie.
To jak kurwa, u mnie jak są pracowniki, to wódka musi być na koniec po robocie.
No.
Nie ma chuja, bo nie chcą robić.
Po robocie.
Pole przemalować.
Co kurwa?
No. Ło, ale tutaj życie lekko. Kurwa, wszystko zajebane w brudzie, trzeba będzie to umyć później karcherem.
Ej, to Cypher zaraz koniec odcinka, rozumiem?
No i... Nie, nie, nie.
O milion, to nie mogę
Kurde, mam takie lagi, nie, jak zaciągnik wejdę, nie, to jakby kurwa, nie wiem co robił.
<laughs> Palił kurwa. Chcę wsiąść sobie obczaić go.
Ło.
Fajną kierownicę ma.
Lekko bokiem poleciliśmy. 85, 14%. Jadę już, jadę.
O, jakaś dupeczka jedzie.
Judem.
Starocia.
Spokojnie, Andrzeju, nie denerwuj się.
To jest kurwa moc. No. Dobra, nie powiedziałbym, że aż taka duża.
Ej, ej, Tomasz, może już kosimy, szybciej będzie skoszony.
<laughs>
<laughs>
Ej ty, kurwa. Już jadę, kurwa, jadę.
Jeszcze cię nie widać. <laughs>
Bo jeszcze jadę z dołu dopiero.
Dobrze. Nie spiesz się.
Koniec?
<laughs>
Jeszcze trochę, dawaj.
No to moja wina, że ten Steyr to ledwo co jedzie pod tą górkę z tymi szczepami.
To dopiero ta, to jeszcze dużo skosimy.
Musimy czekać, kurwa, co zrobimy?
Dobra. Dość opierdalania, robota czeka.
A to się opierdala.
Ty.
Dawaj, jedź. Do zara!
Buja się aż ponętna, w tańcu włosy ty padły.
Co, wy u góry się ustawiliście?
Nie, dlaczego?
No ja!
A co z dołu, kurwa?
No a od czego walisz? Od góry, kurwa, przez głowę?
<laughs>
Tylko od dołu.
<laughs>
To czemu się ustawiliście na górze?
No widzisz, tam się skończyło pole, nie?
No bo mamy długiego, to można sobie pozwolić od góry. <laughs>
Chyba w twoich marzeniach.
O, lok!
Łuka.
No ja też miałem. Kurwa, dwa Ursusy, no ja nie mogę. Nie podoba mi się ten pomysł. Kurwa, szybciej trochę, no.
Ile wy kurwa jedziecie?
2 km na godzinę.
4, 6.
Tu ustaw więcej. Takie.
O chuj. Wtedy nie wymuci dobrze.
Mhm.
O, weź się jak kukurydza nie
Niestety. Coś więcej to masz.
Teraz jak ja już zwolniłem.
<laughs> To tyle przyspiesz.
Zajebiście, wciskasz W do końca i chuj, nie?
No co ty robisz?
Ło. Laga miałem, kurwa. Czasami tak to singia, czasami jak zetnie, to ja pierdolę.
No.
O, i tak jest dobrze, jak jedziecie teraz.
Boże prowadź. Tak, tylko mi nie sypie, nie?
To zwolnij troszeczkę.
<laughs>
Nie ty, ty jedź, kurwa. Łukasz w lewo, Tomek w lewo, kurwa, ale mijacie.
O, tu już ominął chuj, tu w środku dziura. <laughs>
Ja pierdolę, kurwa. Patrzcie, jak oni kurwa koszą, no kurwa.
Kurwa, gdzie jest Żelek?
Ej, Cypher, wziąłeś najlepszych specjalistów przecież. <laughs>
Kurwa, Łukasz, żeby tu był Żelek, to by co by tu się działo, kurwa.
O nie, kurwa.
Te maszyny, kurwa, skrzydeł by dostały. Cypher, musisz nas wziąć, nie ma chuja.
<laughs> Ni chuja. Łukasz, stój, kurwa.
Nie dlatego, dobrze jedzie.
Dobra.
Tu już nie masz?
Cześć, ZW.
Aha.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł z tymi dotacjami, kurwa.
Ja?
No co, ale ledwo zaczęliśmy już, kurwa, takie zobacz jakie ciągniki mamy. Ale z drugiej strony to tak jak mówię, kurwa, co ten.
Jestem.
Odcinek by było koszenie i sianie, koszenie i sianie.
A dobra, dobra, już.
Tak, dobrze mówisz.
I dobrze i źle, kurwa.
Pierwszy raz coś dobrze powiedział.
Patryk z ciebie tam nie ma.
<laughs>
<laughs>
Ciebie tu nie było.
Nie. Patryksa nie ma, jest Maciek z klanu.
O, ja przecież dobrze powiedział, kurwa.
No.
Weź nam tu Ryszka podeślij, kurwa, on wszystko umiał, może nam coś, kurwa, doradzi tutaj.
Hi, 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 hi. Ło, ale bokiem poleciałem.
Ja poprawiam te omijaki.
Poczekaj, tylko muszę obejrzeć kolejny raz śmierć Ryśka z klanu.
Też była chujowa, jak i Hanka z kartonów.
No.
Nie płakałeś, Maciek?
O Hankę ja to pierdoliłem w dupę.
A.
Ale
Chyba chciałbyś w snach.
Uważaj, uważaj, bo ci dała, kurwa. Ryśka chyba mówisz pierdolić.
Rysiek! Rysiek to mój ojciec.
<laughs> O ty wariacie, ty.
Kogoś powiesić za jaja.
<laughs> Dobra. <laughs> Teraz te omijaki tylko.
O ja, dziwkę przejechałem.
Tych omijaków dobra tona.
Tak jeździsz, to panicie ty.
Dobra. <clears throat> Idziemy na dół. Aby się nic nie stało. <laughs> O!
Jebu.
O nie, tańce złoty się paliją.
O!
Że mogę.
Ej, pany, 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 bo ja tu jest.
Ojejku! No dobra, hit.
<laughs> Jakie lekkie te maszyny, kurwa. O, o, o.
<laughs> Ja obiad jem.
Kurwa, mamy problem.
Co masz na
Ej, bo ja tu
Daj,
obiad?
jest.
długowejśnik się ciągnik.
Bo ja już jest.
Łukasz, co masz na obiad?
Jedzenia.
Ty ciebie tam kurwa nie ma.
No, to też wiem.
Patryk, ciebie tam nie ma, to już wiesz o tym.
Mówiłem, mnie nie ma. Ja wyciszam.
No to patrz na te ślady, kurda.
Dobra, pany, ja już was widzę.
<laughs>
Kurwa.
<laughs> Co wy robicie?
Odpierdalamy. Buzi.
No co ty robisz?
Kurda.
Kurwa, jeszcze skosili.
Nie, nie kosiliśmy.
Mhm.
No nie.
Bo ja nie wiem ile było.
Nie wiesz, bo cię nie było.
Mhm.
Ile tam masz ton już?
Dwie.
Ale na tym.
A, nie wiem. No kurwa, co wy robicie? W lewo. W lewo obydwa.
Brawo!
O kur...
Ale tak, o kurwa. Ej, przygłoszę, że tam muszę, bo zajebista jest.
No jedź, kurwa.
Już, kurwa.
Stanął mi na środku. Łukasz.
To ty w takiej gorącej wodzie kąpany.
Czekaj, Łukasz.
Te resztki, nie? Tutaj wezmę.
Czekaj, kurwa.
<laughs> Kurwa, nie trafiłem.
<laughs> Jeden, że takie małe jeszcze nie trafił, no jak?
W małą dziurę jest tu trafi. Co ty myślisz, tak łatwo, kurwa?
<laughs>
Jeszcze jak nie wyrobiona, jak pierwszy raz robisz, to
Zawory muszą się być wyregulowane.
Dobra.
Ale śladu, kurwa.
Ty tam siedź, kurwa, cicho.
To możemy jechać na farmę.
No ja jeszcze na pole.
Wiem. Ale ja byłem tylko na wynajęte na jedno.
I bardziej w lewo, Tomek, w lewo już, w lewo, w lewo.
Kurwa.
O! Łe, nie obniżyłem.
Czekaj. W lewo, Łukasz, w lewo.
No, zajebiście.
<laughs> Zajebiście równo. Kurwa.
Zajebiście. I tak powinno być, kurwa.
Idealizm.
I kurwa, no my gramy, no.
Goście z klasy, kurwa.
Oczywiście.
No pan, no i w końcu tak powinno być, kurwa. Oj, chyba postawiłem, kurwa, 0,7.
Aha, no jak to kosimy?
Dookoła, dookoła, dookoła.
O!
Dookoła, bo to kurwa.
Kurde.
Zrobimy dłuższe pole. O kurwa, ale bokiem poleciałem.
Uuu! Ale to jest pleca.
Człowieku. Nie no, musi wyjść ten patch poprawiający. Dawajcie jeszcze raz tak samo, kurwa, macie jechać.
Łaku.
Kurwa, te twoje lagi zajwa. Tak czasami tylko, no. No. Dobra, daję W do końca i chuj.
Łukasz, w lewo, w lewo!
A.
W lewo!
Brawo, kurwa.
Ja już w lewo nie mogę.
Piłka.
Ej, już zjebaliście. Wcześniej fajnie było. Dobra, ej, kurwa, wy sypiecie, to już dano 100%.
No to ty jesteś, kurwa, operator.
No tutaj nie ma tak jak w 13, że kurwa nie leci na przyczepę.
Maszyn, kurwa. Ale zajebiście równo.
Tutaj jak jest stuwa, to i tak dalej na przyczepę leci. Dobra. Starczy wam na razie w tym odcinku wrażeń. <laughs> Tak więc widzimy się w następnym.
Chujowych wrażeń.
Piszcie w komentarzach, czy dobrze zrobiliśmy z tymi maszynami, czy nie.
Jo.
Ale podejrzewam, że raczej dobrze, bo byście cały czas mieli sianie i koszenie.
Nie.
Ajfer, to powinieneś mówić na początku, bo wiesz, że tego nikt nie obejrzy.
Tak więc... Dobra, cicho. Właśnie, że ja mam takich widzów, co oglądają, nie tak jak twoi. <laughs>
No ja wiem, że to masz widzów, co oglądałem 3 minuty.
O.
Dobra, ścierwa.
Mama, tata,
Siemano.
Kurwa, też tak giba u ciebie?
babcia.